To jest Paryż, rok 1840. Miasto, gdzie światło i cień splatają się w nierozerwalnym uścisku. Na wielkich bulwarach błyszczy przepych, ale za tą fasadą kryje się mrok. W wąskich uliczkach czai się cień. Bieda i rozpacz pochłaniają zapomnianych. Zło rozkwita w ukryciu. W powietrzu unosi się aura tajemnicy. To świat nędzników Wiktora Hugo. To podróż w głąb mrocznego serca Paryża. Wyprawa w najciemniejsze zakamarki ludzkiej duszy. Przygotujcie się na szok. Przygotujcie się na transformację. Nigdy już nie będziecie tacy sami. Aby dowiedzieć się więcej o twórcach tego filmu, zobacz opis poniżej. W mrocznych zaułkach Paryża szeptem wymawia się jego imię. Rodolphe, mówią. Jest księciem, ale nikt o tym nie wie. Walczy z niesprawiedliwością. Dla zapomnianych jest bohaterem, niesie światło w najciemniejsze zakamarki Paryża. Pewnego dnia Rodolphe spotyka Fleur de Marie. To młoda kobieta, która pragnie lepszego życia. Ich spotkanie odmieni ich życie na zawsze. Ale muszą być ostrożni. W cieniu zawsze czai się niebezpieczeństwo. Czy Rodolphe i Fleur de Marie unikną czyhającego na nich zagrożenia? Oto Rodolphe, hrabia von Gerolstein, otoczony bogactwem i przepychem, lecz jego prawdziwe miejsce jest wśród zapomnianych. By widzieć świat ich oczami, zakłada maskę, by ukryć swoją tożsamość, by kroczyć niezauważonym, staje się cieniem. W ciemnościach nocy rozchodzi się szept. Nazywają go upiorem sprawiedliwości. Jest ich obrońcą, ich aniołem zemsty. W obliczu rozpaczy jest ich ostatnią nadzieją. Rudolf wiódł podwójne życie. Za dnia obracał się w towarzystwie bogatych Paryżan, tańczył z nimi na balach i ucztował przy suto zastawionych stołach. Lecz jego serce nie zaznało tam prawdziwej radości. Gdziekolwiek się udał, Rudolf napotykał niesprawiedliwość. Cierpienie biedoty napawało go głębokim smutkiem, a gdy zapadał zmrok, Rudolf ujawniał swoje prawdziwe oblicze. Stawał się cieniem, cieniem sprawiedliwości. Ilekroć ktoś potrzebował pomocy, pojawiał się niczym anioł stróż. Serce ze złota. Rodolphe był niezwykle wrażliwy na krzywdę. Widział cierpienie ludzi w Paryżu. Przestępcy i bogacze gnębili ich bezlitośnie. Rodolphe nie mógł stać bezczynnie. Musiał coś zrobić. To wszystko napawało go głębokim smutkiem. Bronił słabych. W ciemności stawał się ich głosem, stawał się ich bohaterem.
Ciemność spowijała noc, a mgła otuliła ulicę. Z mokrego bruku unosił się dziwny, gorzki zapach. Rodolphe, odziany w ciemny płaszcz, przemierzał wąskie zaułki. Wsłuchiwał się w otaczające go dźwięki, poruszał się ostrożnie niczym myśliwy. Jego zwierzyną był groźny przestępca, znany jako czarownik. Człowiek zły, który siał postrach wśród słabych i niewinnych, a jego kolejną ofiarą miała paść zaledwie 16-letnia dziewczyna, którą nazywali kwiatem ulicy. Delikatna dziewczyna, która walczyła o przetrwanie w brudzie i nędzy, niczym kruchy kwiat. W mrocznym zaułku Rodolphe dostrzegł kobietę skrytą w cieniu. Jej ubranie było podarte, a ciało drżało z zimna. W jej oczach czaił się strach, ale też widać było w nich siłę. Rodolphe dostrzegł w niej iskrę nadziei, niezłomnego ducha. Zwrócił się do niej łagodnym głosem, który niósł się pośród zgiełku ulicy niczym kojący balsam. Okazał jej współczucie, tak rzadkie w tym bezlitosnym świecie. Zapewnił ją o swoim wsparciu, obietnicy, której zamierzał dotrzymać. Gdy Rodolphe przemierzał zatłoczone ulice Paryża, poczuł rodzącą się między nim a tą kobietą więź. Była ostrożna, zamknięta w sobie, ale Rodolphe to rozumiał. Widział w oczach Gwendy ból, ślady po przeżytych trudnościach. Ale dostrzegał w niej również siłę, determinację w walce z przeciwnościami losu. Widok Gwendy przypomniał Rodolphe'owi o jego własnej odwadze, o ich wspólnym dążeniu do sprawiedliwości. Oto i on, postrach wszystkich, zło przybrane w ludzką formę, którego cień napawa strachem nawet najodważniejszych na ulicach Paryża. Jego imię jest równie straszne, co jego czyny, wypowiadane szeptem przez zatwardziałych przestępców. Jest panem cierpienia, którego żądza krwi mrozi krew w żyłach. Jego metody są brutalne, a wyroki szybkie i bezlitosne. Czerpie przyjemność z cudzego bólu, śmiejąc się na widok łez. To myśliwy, który poluje na słabych i bezbronnych, zostawiając za sobą tylko połamane ciała i zniszczone życia. To diabeł w ludzkiej skórze, którego terror rozciąga się na każdy zakątek miasta. W poszukiwaniu prawdy Rodolphe coraz głębiej zapuszcza się w labirynt paryskich ulic. Na każdym rogu czai się nowa tajemnica, w każdym cieniu kryje się nieopowiedziana historia. Rodolphe szybko zdaje sobie sprawę, że zło ma wiele twarzy, chowa się za uśmiechami i pozorami uprzejmości. I nie tylko w mrocznych zaułkach, ale i w miejscach, gdzie najmniej się tego spodziewa. Nawet w wystawnych salonach bogaczy, gdzie dominuje śmiech i beztroskie rozmowy. Za fasadą przepychu i elegancji skrywa się zepsucie maskowane iluzją. Kieruje nimi chciwość i żądza bogactwa. Za każdym układem, za każdym uśmiechem kryje się egoistyczny cel.
Eksploatują biednych, wykorzystują ich słabość, by się wzbogacić. Ich bogactwo zbudowane jest na fundamencie cierpienia. Każda złota moneta naznaczona jest potem i łzami robotników. Rodolphe obserwuje ich. Z każdym krokiem jego serce staje się cięższe. Każda niesprawiedliwość umacnia jego determinację. Nie dostrzegają cierpienia, które powodują. Są ślepi na prawdę, wybierają ignorancję. Głusi są na wołanie o pomoc niewinnych. Zbyt zajęci swoją grą o władzę, by przejmować się konsekwencjami swoich działań. Ich świat to pozłacana klatka. Piękna z zewnątrz, ale gnijąca od środka od nadmiaru luksusu i egoizmu. Lśniące więzienie, które trzyma ich w niewoli własnej pychy. Cisza przez 5 sekund. Oto Jacek Ferrand, uosobienie hipokryzji swojej klasy. To mistrz manipulacji prawem, narzędzie, którym gnębi słabszych. Wykorzystuje ich ubóstwo, niewiedzę i łatwowierność. Pozbawia ich godności, majątku, a nawet życia. Rodolphe dostrzega bezprawne czyny Ferranda, rozumiejąc, jak niszczona jest dusza społeczeństwa. Zachłanność Ferranda rozpala ogień, który więzi biednych w błędnym kole cierpienia. Jest częścią skorumpowanego systemu, który napędza ubóstwo i cierpienie. Oto prawdziwe oblicze brutalnego systemu, który depcze biednych, miażdżąc ich nadzieje i marzenia. Żelazny uścisk. Trzecia część. Początek buntu. Ale Rudolf nie poddał się. Był zdeterminowany, by obnażyć skorumpowany system i ujawnić prawdę. Wykorzystał swoje bogactwo, wpływy i znajomości, by walczyć o sprawiedliwość. Stał się głosem tych, którzy go nie mieli. Burzył niewidzialne mury, cegła po cegle, aż nikt nie mógł dłużej ignorować ubóstwa biednych. Wiedział, że ta droga nie będzie łatwa. Bogaci zapomnieli o swoim obowiązku, a ich władza sięgała głęboko. Ale ziarno buntu zostało zasiane, a Rudolf był zdecydowany je pielęgnować. Nawet jeśli miałoby to oznaczać poświęcenie wszystkiego. Niczym słaby pogłos minionych czasów, los utkał tragiczny gobelin, w którym każda nić przesiąknięta była bólem i tajemnicą. Śledztwo Rodolfo ujawniło prawdę, której nigdy by sobie nie wyobraził. Każda strona była jak fragment przerażającej układanki. Dziewczyna, którą poprzysiągł chronić, La Goualeuse, była w to wszystko uwikłana. To odkrycie zmieniło wszystko. Jej przeszłość, jej przyszłość, wszystko. Prawda uderzyła go jak grom z jasnego nieba. Jego przeszłość wdarła się w jego teraźniejszość. Wspomnienia, które pogrzebał głęboko w sobie, powróciły niczym mściwe erynie.
Przypomniał sobie dzień, w którym stracił swoją miłość. Dzień, który przyniósł tylko ból i rozpacz. Jego mała córeczka, wyrwana z jego życia. Ten ból nigdy nie osłabł. Lata tłumionych wspomnień teraz spłynęły na niego niczym powódź. Ogarnęło go poczucie winy i wyrzuty sumienia. Każda twarz, każda emocja. Wszystko mówiło tę samą bolesną prawdę. Nie zdołał jej uratować. Ta myśl pożerała go od środka. Jego miłość nie wystarczyła, by uratować ją z otchłani. Czuł się bezsilny, przytłoczony poczuciem winy. Ale teraz, po tak długim czasie, los dawał mu drugą szansę. Szansę na naprawienie błędów, poskładanie odłamków przeszłości i odnalezienie w końcu spokoju. Córka stracona, ojciec odnaleziony. Paryż, XIX wiek. W tym mieście rozpoczyna się poruszająca historia. Goualeuse, młoda kobieta wychowana w paryskim nędzy. Szuka swojego miejsca w świecie. Od lat zmaga się z ubóstwem, samotnością i trudami życia. W jej życiu pojawia się jednak tajemniczy obrońca. Mężczyzna, znany tylko jako D, staje się dla niej promykiem nadziei. Wyciąga ją z mroku, aby ją chronić. Ten mężczyzna, którego podziwia, któremu ufa, okazuje się być jej ojcem. Niewyobrażalna więź. Strach i dezorientacja ogarniają Goualeuse. Po tylu latach cierpienia, jak ma zaakceptować tę nową prawdę? Czy potrafi zaufać temu człowiekowi i odważyć się marzyć o życiu wolnym od trosk? O życiu, w którym w końcu zazna spokoju i bezpieczeństwa? Rodolphe dostrzega jej niepewność. Obawia się, że i ta szansa wymknie mu się z rąk. Rozumie jej lęki i wahania. Obiecuje jej, że zdobędzie jej zaufanie, otoczy ją miłością i odzyska stracony czas. Zapewnia, że już nigdy nie będzie sama. Pokaże jej, czym jest rodzina, jak ważna jest przynależność i że miłość jest silniejsza niż wszelkie przeciwności. Razem mogą uleczyć dawne rany i wpuścić światło do swojego życia. Cena odkupienia. Rodolphe wiedział, że odkupienie ma swoją cenę. Siły ciemności, z którymi walczył, nie miały zamiaru się poddać. Wykorzystają jego słabość, tę nową rysę na jego zbroi, by go złamać. Rodolphe stanął przed wyborem. Uratować córkę i wrócić do mroku, czy kontynuować walkę, ryzykując bezpieczeństwo, a nawet duszę. Jego ścieżka była trudna i niebezpieczna. Krucha równowaga między miłością a obowiązkiem, zemstą a przebaczeniem. Zrozumiał, że cena odkupienia może być znacznie wyższa, niż kiedykolwiek przypuszczał.
Oto Paryż, metropolia, gdzie przepych i nędza kroczą ramię w ramię. To opowieść o blasku i mroku, o rozpaczy i nadziei. Eugeniusz Sue z bezkompromisową szczerością odsłania prawdziwe oblicze Paryża XIX wieku. Ukazuje przepaść dzielącą bogatych i biednych, dobro od zła. Podróż Rodolfa to niezwykły przykład tego, jak wiele może dokonać jeden człowiek. Człowiek, którego prowadzi pragnienie sprawiedliwości i współczucia, może zmienić świat. Nie cofa się przed zejściem w mrok, by stawić czoła złu. Niesie nadzieję zapomnianym przez społeczeństwo. Jego czyny rozpalają iskrę w sercach ludzi. Ogień, który wstrząsa posadami niesprawiedliwości. Tajemnice Paryża to nie tylko fikcja, to lustro odbijające naszą własną rzeczywistość. Świat, w którym przepaść między bogatymi a biednymi jest porażająca. Miejsce, gdzie dobro i zło toczą nieustanną walkę. To przesłanie dla nas wszystkich. Przypomnienie, że w dążeniu do sprawiedliwości każdy ma swoją rolę do odegrania. Eugeniusz Sue wzywa nas do otwarcia oczu, do dostrzeżenia niesprawiedliwości, która nas otacza. Nie po to, by walczyć ze złem, ale by stanąć po stronie dobra, by walczyć o lepszy świat. Wyruszmy razem w podróż po świecie tajemnic Paryża i odkryjmy jego sekrety. Daj się porwać magii tego ponadczasowego dzieła. I niczym echo, tajemnice Paryża wciąż pobrzmiewają w naszych sercach, oferując nam coś więcej niż tylko opowieść. Jak lustro, ukazują nam one zarówno mroczne, jak i jasne oblicza naszego społeczeństwa. Nierówności społeczne i odwieczna walka dobra ze złem nie są jedynie domeną powieści. Istnieją one również w naszym współczesnym świecie. Ta historia to wezwanie do działania. Zachęca nas do dostrzegania niesprawiedliwości wokół nas, kwestionowania zastanego porządku i walki o bardziej sprawiedliwy i równy świat. Dzieło Suego wykracza poza ramy czasowe i inspiruje nas wszystkich do włączenia się w tę niekończącą się walkę. Tajemnice Paryża to nie tylko historia. To dziedzictwo, które przypomina nam o ponadczasowej sile literatury w kształtowaniu zmian. Zanurz się w głębie tajemnic Paryża, odkryj ukryte sekrety. Rozkoszuj się ponadczasową mocą tego dzieła i pozwól swojej wyobraźni wznieść się na wyżyny. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli podobała Ci się ta podróż przez barwy i cienie Paryża, zostaw nam łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i podziel się tym z innymi. Wasze wsparcie daje nam siłę do tworzenia kolejnych historii. Dołącz do naszej społeczności i podziel się tą historią, korzystając z przycisków na ekranie. Łapka w górę, subskrypcja i udostępnienie. Czekamy.